No niestety wynik nie wyszedł. Czemu tak się stało?
Po raz kolejny zagraliśmy pierwszą połowę bardzo słabo. Każdy, kto był na, na stadionie i zna się na piłce, widział, że drugą połowę graliśmy w piłkę po prostu. Pierwszą połowę się przestraszyliśmy. To jest któryś mecz z rzędu już, który do przerwy stracimy dwie bramki po, po stałych fragmentach gry i w drugiej połowie trzeba to odrabiać. Naprawdę nie wiem, co się dzieje w tej pierwszej połowie, bo w drugiej połowie wychodzimy i gramy tą piłkę, którą chcemy grać. I stwarzamy sobie sytuację, możemy strzelić bramkę. Dzisiaj, gdybyśmy stracili tych dwóch pierwszych, byłby wynik zero zero. Może by udało się strzelić na jeden zero, no ale po dwa zero do przerwy naprawdę ciężko jest odrabiać straty z, właśnie w takim wyniku.
Trenerzy chwalą was na treningach, natomiast co się dzieje, że w trakcie meczu no, nie wychodzi?
Naprawdę nie wiemy. W czasie treningu wygląda naprawdę fajnie, a przychodzi rywal, wychodzimy, znowu będę się powtarzał, bo to jest już któryś mecz z rzędu, że pierwszą połowę jesteśmy przestraszeni, dopiero w drugiej połowie zaczynamy grać. Musimy popracować, każdy musi chyba uderzyć się w piersi i, i zacząć w pierwszej połowie też grać tak, tak samo jak i w drugiej.
Już za moment odbędzie się spotkanie w klubowej kawiarni kibiców z zarządem, z trenerem oraz z zawodnikami. Serdecznie zapraszamy na najciekawsze fragmenty tej dyskusji.
Reprezentują pan Krzysztof Dmoszyński, prezes zarządu, pan Jacek Kruszewski, wiceprezes zarządu, pan Libor Pala, trener pierwszego zespołu i dwaj nasi zawodnicy od prawej Ariel Jakubowski i Kamil Biliński.
A jak pan oceni tę drużynę? Czy ta drużyna jest w stanie w ogóle powalczyć cokolwiek? Czy to jest taka zbieranina?
No ciężko powiedzieć, jako to ja panu powiem, ja nie wiem, na końcu tutaj rundy. Eee, coś już musiało być, że tutaj doszło do zmiany trenera, to znaczy już im troszeczkę nie szło, inaczej by się zarząd nie zdecydował zatrudnić mnie, także ja tylko powtarzam cały czas, no ja nie przyjdę, nie jestem czarodziejem, który z dnia na dzień e, zrobi e, super drużynę, e, odkręci im w głowach i tak dalej. No my codziennie uczciwo pracujemy na treningu, to wam mogę e, powiedzieć e, z otwartym sercem i e, ja myślę, że ciężką pracą jesteśmy w stanie to tu wszystko zostawić e, za sobą i e, patrzeć do przyszłości bardzo, bardzo pozytywnie. No. Ja nie mówię, że teraz tu w tym meczu, ja nie wiem kiedy, czy tu w tym meczu, za dwa tygodnie, za trzy tygodnie. Ja nie jestem...
A co by pan zmienił jako trener w tej drużynie, w tym zespole? Co tu trzeba zmienić, żeby ta drużyna zaczęła funkcjonować?
No tak, ja już tutaj rozmawiałem z prezesami o tym, żebym bardzo chętnie zimą przywitał do każdej, do każdej formacji jednego takiego doświadczonego zawodnika. No. Byłoby dobre, gdyby przyszedł do obrony jeden taki, jak wy mówicie, albo jak my mówimy z jajami, do pomocy tak samo jakiegoś takiego doświadczonego walczaka, no i do ataku jakiegoś mocnego napastnika, który, który, który nie będzie pęk, pękać. Ja mówię do przyszłości, nie że gdzie oni są, no, do przyszłości. Do, do zimy na pewno, bo teraz i tak nie jest okienko transferowe.
Pytanie w takim razie do zawodników. Jaka jest atmosfera w drużynie, w zespole?
Jeżeli chodzi tak o samą atmosferę, koleżeńskość, o pracę, to naprawdę mm, jestem bardzo mile zaskoczony i ekipa jest bardzo fajna. Oby, oby wyniki były, wtedy będzie jeszcze lepsza atmosfera, ale no nic, robimy wszystko tak, jak trener powiedział, żeby to jakoś zazębiło. No sami widzicie, że to nie zazębia. Nie jest tak, jak tam słyszę, że nie mam ambicji, bo ambicje mamy, może wiem, może tak z boku tak to wygląda, że komuś nie zależy coś, ale to są też później, yy, my jesteśmy też z tego rozliczani przez was, przez trenera, przez prezesów, więc nie jest tak, że komuś się nie chce, bo komuś się nie będzie chciało, to raz, dwa, trzy i będzie pożegnany. To, to jest takie życie, już w piłce nie ma, nie ma sentymentów, że się ileś lat gra w klubie, tylko po prostu kogoś, komuś nie pasuje, ktoś nie chce grać, to to po prostu go nie ma.
No właśnie, dwa pierwsze mecze, dwie wygrane, po których, których się nikt nie spodziewał i nagle przychodzi dołek. To może jeszcze raz pytanie do piłkarzy. Co się stało, że tak w ciągu tych kilku dni sytuacja się zwróciła o sto sześćdziesiąt stopni?
To myślę, że jak my byśmy się troszkę odbili od, od tej pozycji, którą mamy w, w tej chwili w tabeli, e, odżyli przede wszystkim psychicznie, to, to, to myślę, że to by lepiej wyglądało. Myślę, że nie wiem, wam, wam się wydaje, żeśmy wygrali dwa pierwsze mecze, zdobyliśmy sześć punktów, e, jako Beniaminek, e, były głosy, że, że już nie wiadomo co Ekstraklasa. No fajnie, no oczywiście, że jakoś to fajnie wyglądało, wyniki jakieś tam, tam były i każdy by chciał, żeby, żeby ten, każdy mecz tak wyglądał, no ale no niestety e, jesteśmy Beniaminkiem, e, zdarzają się nam różne mecze, no w tej chwili mamy taką serię troszkę nieprzyjemną, no i nie, nie ma czegoś takiego, że ktoś wychodzi na boisko i po prostu, nie wiem, wychodzi, bo wychodzi, nie wiem, ma pretensje do trenera, że go wystawia, bo, bo nie chce grać.
Ja tutaj przyszedłem przed trzema, czteroma tygodniami, przed trzema tygodniami. W ogóle tutaj z zarządemśmy nie rozmawiali z mojego, z mojego punktu widzenia o tym, żebym chciał jakieś premię za utrzymanie czy za dziesiąte miejsce. Ja sobie dałem wpisać do kontraktu premię za wejście do Ekstraklasy.
Muszę powiedzieć, że rzeczywiście w sobotę miałem taki moment, że zastanawiałem się nad tym, czy nie podać się do dymisji, ale po przemyśleniu, po przemyśleniu sprawy stwierdziłem, że tak naprawdę jeszcze nic, jeszcze nic tutaj w tym klubie Z tego, co chciałem zrobić, nie zrobiłem i to nie jest najodpowiedniejszy moment, żeby w tej chwili składać broń, tym bardziej, że udało się w taki czy inny sposób, może tro-, troszkę szczęśliwy, może bardziej szczęśliwy, wyciągnąć ten zespół z tego doła, w jakim byliśmy, trzecioligowego doła, wejść znowu do tej pierwszej ligi i naprawdę stworzyć podwaliny, ale to takie bardzo na razie skromne podwaliny, to nawet nie są fundamenty pod to, żeby ten klub był, był znowu, był znowu wielki. My jesteśmy po jedenastu kolejkach na, czy tam ile? Po jedenastu kolejkach z takim samym dorobkiem punktowym, jaki mieliśmy w momencie, w sezonie, kiedy spadaliśmy do trzeciej ligi, także tu jeszcze przed nami naprawdę jest wszystko i gdybyśmy my w tym momencie złożyli broń, stwarzając nowy zespół, gdzie sprowadziliśmy jedenastu piłkarzy, gdzie czternastu zwolniliśmy, tych, którzy doprowadzili do spadku zespołu z ligi, którzy nam tutaj mieszali, że tak powiem, w szatni i nie tylko na wiosnę. Zbudowaliśmy nowy zespół i uważamy, że te, w tym, w tym zespole jest potencjał. Nie jest to potencjał na pewno na, jeszcze na walkę o ekstraklasę, ale sam trener stwierdził, dzisiaj tego nie potwierdził przy was, że to jest zespół na górną połowę, na, na górną połowę tabeli. Czegoś mu brakuje.
Więc myśmy patrzyli na to optymistycznie i nadal patrzymy optymistycznie. Uważaliśmy, że jeżeli zespół awansuje, łatwiej nam będzie po prostu znaleźć sponsorów. Troszeczkę się na tym naszym, można powiedzieć, optymizmie zawiedliśmy. Proszę Państwa, w Płocku nie ma sponsorów. Nie ma. Powiedziano nam tak. W listopadzie podejmiemy decyzję. My nawet nie chcieliśmy pieniędzy na pierwszy zespół, tylko o pieniądze dla grup młodzieżowych.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy do odwiedzania stron internetowych w w w kropka wisla kropka plock kropka p l, a także w w w kropka czas plocka kropka p l. Tam znajdziecie więcej informacji dotyczących naszego programu, a także możliwości włączenia się w jego realizację. Serdecznie zapraszamy.